No cześć, cześć. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów na temat medytacji. Moje ostatnie refleksje na ten temat. Bo jak wiecie, wszystko się zmienia, tak? Nie masz cały czas jednego, powiedzmy, przekonania na jakiś temat. Tak jak ja miałam przekonanie na temat medytacji, że trzeba siedzieć, nie? Bez ruchu, oddychać, bla, bla, bla. Ale, no właśnie. Teraz oczywiście chwila, żebym się rozkręciła z tym gadaniem. Jestem na spacerze, stąd właśnie takie różne dźwięki i tak dalej. No i mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, ale no tak. Witajcie, witajcie w moich refleksjach manifestorki. I nie chodzi tutaj do końca o manifestację w tej całej serii, w tym podcaście, <laughs> tylko manifestorka z Human Design. Jeśli nie wiesz, co to jest Human Design, to teraz nie będę tego mówić. <laughs> Ale może zrobię taki jeszcze odcinek, a może po prostu zachęcam do samodzielnego sprawdzenia, jeśli Cię to interesuje. Nie, no na pewno będę o tym mówić, ale po prostu teraz chciałam się skupić, bo wiecie, chcę <laughs> robić to jak najszybciej, powiedzieć wszystko, co mam do powiedzenia, a czasami to jest po prostu trudne, jak się rozpraszam i zaczynam mówić o innych tematach. Także manifestacja, nie manifestacja, cześć, medytacja. To dla mnie zawsze było właśnie usiądź sobie w cichym i spokojnym miejscu. Najlepiej, wiesz, po turecku, nie? Rączki na boczek, w pewnej takiej pozycji. Oddychaj głęboko, bla, bla, bla. Wiemy, o co chodzi. Raczej każdy wie mniej więcej. Jak mówię, medytacja to zazwyczaj jest taki jeden obrazek przed głową się pojawia. No ja przez długi czas w sumie myślałam, że no właśnie tak to powinno wyglądać, że żeby być takim oświeconym człowiekiem, takim po prostu, nie wiem, światłym, to właśnie to, że medytacja to jest uspokojenie się, wiesz, uspokojenie tych myśli, niemyślenie, żeby po prostu coś więcej mogło do nas przyjść, coś z podświadomości, twoje wyższe ja, żeby mogło ci przekazać wiadomość, wszechświat, bla, bla, bla. I oczywiście to może być prawda dla ciebie, ale dla mnie już po prostu nie jest. Nie jest prawda na różnych poziomach, ale przede wszystkim właśnie na tym poziomie, że trzeba siedzieć bez ruchu. Bo ja zawsze <laughs> miałam problem z tym, jak coś jest za długo takie same, to mi się po prostu strasznie nudzi. No i po prostu nie mogę siedzieć, okej? Chyba że coś robię, a przecież w medytacji się nic nie robi. No i tak, ostatnio, znaczy już raz na jakiś czas mi się to pojawia, no bo tak zawsze się pojawia coś, co masz, powiedzmy, przepracować.
To jest właśnie to, co ci się będzie pojawiać raz na jakiś czas, aż w końcu to złapiesz, zauważysz, złapiesz w sensie świadomością, zauważysz, że właśnie to się dzieje i to jest coś, co chciałabyś zmienić. Może zmieni się twój światopogląd, może po prostu jesteś teraz na to gotowa, a nie byłaś 2 lata temu. Wiesz, o co chodzi. Po prostu to jest teraz ten czas, kiedy możesz to przepracować. No i wtedy możesz to przepracować. Właśnie tak. No i to jest ten mój czas. Więc raz na jakiś czas właśnie pojawiały mi się, czy to jakieś, wiecie, filmiki, czy to jakieś w książkach, czy to coś tam, że medytację można robić na przykład chodząc, no nie, Joe Dispenza, te jego chodzone medytacje, tylko że u niego było jeszcze tak bardzo, powiedzmy to naukowo nazwijmy, tak? Czyli że, wiesz, były kroki konkretne, taka metoda i miałam wrażenie, że jeśli nie zrobię dokładnie tak, jak on mówi, to nie wyjdzie. Spróbowałam, nie wyszło. Później ktoś tam miał taką metodę, że podczas biegania. I właśnie wtedy, kiedy zaczęłam tak kumać czaczę, że to nie chodzi o to, żeby mieć jakąś metodę. <laughs> Tylko właśnie, po co ty to robisz w ogóle, nie? Nie po to, żeby iść dokładnie za czyimiś instrukcjami, tylko żeby to poczuć. To wszystko zawsze chodzi o ciebie i o to, jak ty to wszystko postrzegasz. I to jest właśnie najpiękniejsze w tym wszystkim. Więc chodzi o to, żebyś to ty właśnie poczuła to, jak to jest dla ciebie, jak to ty powinnaś robić. To tak nie chciałam używać tego słowa. Jak to jest dla ciebie po prostu najlepsze, żeby to robić. I teraz pytanie, po co to robić? Czy tylko po to, żeby, wiesz, żeby się uspokoić, żeby mieć to połączenie z wyższym ja, ze wszechświatem, bla, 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 z podświadomością, żeby nie myśleć, żeby, wiesz, tak? Czy może, żeby wejść w ten stan flow? Ten stan, kiedy dosłownie czas ci znika, nie ma czasu i po prostu lecisz, robisz to, co chcesz robić, robisz to, co sprawia ci przyjemność, dlatego ci właśnie ten czas znika. Czyli po prostu leci ci tak ten czas, że nawet nie zauważysz. Masz w tym czasie jakieś fajne pomysły, jakieś przebłyski, czyli tak, łączysz się z tym wszechświatem wyższym, wyższym ja, wyższą świadomością. Jak zwał, tak zwał, Bogiem nawet możesz to nazwać. Wszystko jedno.
To i tak wszystko jesteś ty. Ty jesteś tym wszystkim tak naprawdę. Ale właśnie do niektórych rzeczy musimy po prostu dojrzeć. I to nie chodzi o to, że ci mówię, że jesteś niedojrzała. Że weź wreszcie dorośnij, nie? To się słyszało. <laughs> Aj, tak się słyszało. Już za dzieciaka, młodzieżaka, młodą dorosłą. A weź ty dziewczyno, wreszcie dorośnij. No ale nie o to chodzi, żeby się teraz sobie przypominać różne rzeczy, bo temat jest medytacja. Takie ważne słowo. A po prostu jesteśmy na różnych, wiesz, poziomach tego wszystkiego, tego zrozumienia tego wszystkiego. Bo to nie chodzi tylko o to, żeby podążać za kimś, bo widzisz, że on ma efekty. Okej, spróbuj jego metody, ale nie bierz tego tak bardzo, wiesz, że to jest tylko jedyna metoda na świecie, bo to jest taki super człowiek, tak? Tak jak uważałam o Joe Dispenzie. Nadal uważam, że to jest super człowiek, spoko, fajnie. I to, że jemu wychodzi, to, że iluś tam ludziom wychodzi, to nie znaczy, że mi będzie wychodziło, bo może ja tego nie czuję w ten sposób. Tu zawsze chodzi o to, jak ty to postrzegasz, jak ty to czujesz. Czy czujesz, że masz ten flow, no jak to inaczej powiedzieć, taki przepływ. Czy czujesz, że masz to połączenie? A jeszcze zanim wyszłam z domu, wyobrażałam sobie, jak to mogę wytłumaczyć. Wcześniej widziałam medytację. Okej. Jako, wiesz, tą naszą częstotliwość, taką wibrację wychodzącą z głowy. I tutaj lepiej by było, jakbym pokazała to, ale robię podcast, więc spróbuję to opisać. Takimi kręgami, tak? Wychodzi, wiesz, taka wibracja, częstotliwość, tak jak się często właśnie to rysuje na przykład albo pokazuje. Tylko że te kręgi są jakby równoległe do podłogi, tak? Do podłoża. I tak sobie właśnie to wyobrażałam, że po prostu te kręgi tak krążą, powiększają się coraz bardziej i jakby docierasz do innych coraz dalej, po prostu coraz dalej. A teraz to bardziej widzę, jakby taka wiązka światła przechodziła przeze mnie. A i mimo tego, że w różnych medytacjach właśnie miałam coś takiego, że wyobraź sobie złoto, białe światło, czy jakieś inne kolorki, wiesz, z twojej głowy lecące aż do po prostu kosmosu i tak dalej. No i to też spoko. I tam oczywiście w dół też do korzeni, żeby się po prostu połączyć, tak, z ziemią i z niebem.
Moje przesłanie na dzisiaj jest takie, żebyś robiła po prostu to, co tobie służy. Jeśli musisz się za każdym razem zmuszać do medytacji, bo wiesz, ja na początku też tak miałam, że się zmuszałam. Powiedziałam, że to takie dobre, może nawet czasem wyszło i wiedziałam tak już na sobie, że to jest dobre. Ale w końcu miałam takie, jest coś takie siedzenie i tak dalej. Później zaczęłam słuchać różnych ludzi i właśnie było coś takiego, że medytacja to nie jest koniecznie tylko siedzenie bez ruchu w jednym miejscu, tylko właśnie to jest takie wejście w ten przepływ energetyczny. Tak jakby jesteś w takim tunelu i po prostu możesz sobie dosłownie płynąć przez ten tunel, bo tam masz taką falę. <laughs> Płyniesz na fali przez tunel. Ej, no piękne. Podoba mi się. I to może być właśnie podczas chodzenia na spacery, podczas biegania, jeśli ktoś ma, wiesz, dobrze wyćwiczoną kondycję tak naprawdę. Bo to nawet przecież nie chodzi o bieganie, nie musi być sprint albo coś. Ale właśnie, to chciałam dodać na sam koniec, bo to będzie krótka pogadanka. U mnie taką rzeczą są puzzle. I taką rzeczą są takie właśnie aktywności, które dosłownie siedzę i dosłownie tylko ruszam jedną ręką na przykład, nie? I po prostu albo układam puzzle. Ostatnio dostałam takie, nie wiem czy kojarzycie, takie diamenciki, co się przykleja na taki obraz jakby z klejem i po prostu wychodzi z tego taki piękny obraz diamentowy. W diamenciki. Piękne, piękne. Tam jakieś kwiaty były i tak dalej. Różne kolory. To mi zajęło, wiecie, no kilka dni po kilka godzin. No i super. I ja zauważyłam, że to jest mój konik. To jest, ja od zawsze uwielbiałam puzzle układać. Teraz układam, znaczy jeżeli już układam, to takie 3000. I to zazwyczaj są krajobrazy. Jakieś piękne. Ale tak, to chodzi o to takie skupienie. Czyli tak jak w sumie masz w tej medytacji, tak, że musisz się skupić, na przykład skupić na swoim oddechu, żeby się po prostu nie rozpraszać tym, co się dzieje dookoła. A czy ty masz taką rzecz, taką aktywność, taką sytuację w swoim życiu, że jesteś w stanie się odciąć i po prostu to robić? To jest warto się zastanowić nad tym, bo to naprawdę, bo wtedy masz to połączenie.
A jak się częściej łączysz właśnie z tym no wyższym ja, powiedzmy tutaj, tak to nazwę, tego słowa użyję, to przychodzą ci pomysły, to się uspokajasz, rozwiązania problemów też przychodzą, bo pomysły to wiesz, pomysły. Może jesteś w takiej sytuacji jak ja, a może masz zupełnie całkowicie różną, inną sytuację ode mnie, więc tutaj wiesz, chodzi o to, żebyś znalazła dla siebie ten fragment i dopasowała go do siebie. Czyli kiedy, w jakiej czynności, którą wykonujesz, jesteś w stanie a. zapomnieć o tym, że w ogóle istnieje świat, że istnieje czas. Jesteś w takim skupieniu, bo wiesz, nie chodzi o to, że wiesz, musisz wysprzątać cały dom, bo przychodzą goście i jesteś w takim stresie i wkurzeniu, że nie dali ci więcej czasu na to, albo że nie zrobiłaś tego wcześniej. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, co cię tak naprawdę właśnie tutaj rozluźnia i daje to skupienie, ale takie przyjemne, takie, że ty to lubisz. Ja naprawdę mogę siedzieć 3-4 godziny w jednej <laughs> dosłownie pozycji i układać albo te diamenciki, albo te puzzle. Oczywiście czasem tam wstanę, poruszam ramionami, żeby się nie <laughs> zupełnie nie coś tam. Ale dobra, już jestem przy głośnej ulicy, więc kończę. Także to jest moja seria, refleksje manifestorki. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Dajcie znać, jaka jest Wasza czynność medytacyjna. <laughs> Jaka jest Twoja medytacja? Trzymajcie się. Cześć na razie. Pa!